Trenuj z Krzychem prosto z FIFA 15. Czas więc na kolejny trik. No witam Cię, człowieku, tu Krzychu Golonka, a w skrócie podbijam świat z piłką nożną.
I co bym nie robił i gdzie bym nie mieszkał, zawsze będzie we mnie odrobina dziecka.
Przygód Krzycha z Fifą ciąg dalszy. Ja naprawdę chciałem bardzo dobrze w nią grać, no ale koledzy
Get the ball, mate. What are you doing? Guess it gets John.
wspominali, że przed czerwoną kartką nie uciekniesz. Ale próbowałem mimo wszystko. Weź stań na bramce. To nie był dobry wybór. Mówili, wymyśl swoją cieszynkę. To miałem z działu paraliż drgawki. Czasem chcieli mnie ściągnąć z boiska, ale nie mieli łatwo.
Get off, you're useless.
Get into it, did he? And to that is due to the lack of service.
Go on. Go on then, get off.
Play went down the other flank and he was a bystander.
Stop staring at him. Get off the pitch.
Gra w FIFA to nie przelewki, to nie zabawa, to prawdziwa męska rywalizacja, więc wspólnie z Kamykiem pokażemy Wam kolejny trik, który możecie opanować zarówno na boisku, jak i w grze komputerowej. 3, 2, 1, start! Double Touch EXIT. Nie ogarniam tych nazw, ale lecimy. Prowadzimy piłkę przed sobą i zatrzymujemy ją w taki sposób, jakbyśmy chcieli oddać bardzo mocny strzał na bramkę. Drugi etap polega na tym, żeby zatoczyć taki oto okrąg przed piłką. Bardzo ważne jest tutaj to, aby odpowiednio ugiąć postawną nogę, a następnie przekierować całe nasze ciało w jedną ze stron. W tym momencie noga pozostawiona z tyłu uderza piłkę za pomocą prostego podbicia, czyli tak jakby z krzyżaka. Pozwólcie, żeby ta piłka toczyła się swobodnie. Najważniejszym elementem jest szybki wymach drugą nogą, a następnie uderzenie piłki zewnętrzną częścią stopy. Teraz po prostu zwiększajcie tempo, jak i siłę uderzenia. No i to tyle, a w FIFA ten trik możecie wykonać w następujący sposób. Kamyk, lecisz.
Double Touch EXIT. Aby go wykonać, wasz zawodnik potrzebuje 4 gwiazdki trików. Przykładami takich zawodników jest Lionel Messi bądź James Rodriguez. Co zrobić, aby wykonać ten trik w grze? Pierwsze, czego musimy się nauczyć, to przełożenie nogi nad piłką. To, co widzicie dokładnie na ekranie. Jak to zrobić? Wystarczy prawy drążek przesunąć w lewo, a następnie łukiem do góry. I jeżeli chcemy zrobić to prawą nogą, no to wiadomo, w prawo i następnie łukiem do góry.
Kiedy mamy już to opanowane, wszystko co potrzebujemy teraz zrobić, to po przesunięciu prawej gałki łukiem dodać do tego jeden ruch lewą gałką. Należy pod kątem przesunąć lewą gałkę do góry bądź w prawo, bądź do góry w lewo, w zależności oczywiście od nogi, jaką wykonujemy ten trik. Wygląda to mniej więcej tak na padzie i tak należy to robić w grze. Pamiętajmy również, że tutaj działa ta sama zasada co przy pierwszym triku. W zależności od kierunku biegu, no, kierunek gałki prawej i lewej musi temu podlegać.
No i to by było na tyle. Bardzo Wam dziękujemy. Tu jest kanał Kamyka, tu jest kanał mój. Zasubskrybujcie je, bo to jest bardzo ważne dla nas. A my lecimy z konkursem koszulka Trenuj z Krzychem do wygrania. Prosta sprawa, wchodzicie na Facebook, kośnik Golonka Krzysztof. Pierwsze to udostępniacie mój przypięty post tym oto odcinkiem za pomocą sformułowania obczaj jak pykam FIFA na żywo Trenuj z Krzychem, a drugie po prostu w komentarzu pod tym wpisujecie miejscowość. Zostanie zwycięzca wylosowany już za 2 tygodnie. Tyle. Do zobaczenia do następnego czwartku. I tu są moje pozostałe filmiki. Trzymajcie się.